Nie ma co... Jakby to powiedzieć mo, mo, młodzieżowo, to nie ma co płakać.
O kurczę. Jeden będzie taki netherite'cik dosyć dobry.
Właśnie nie widzę, ja jestem na samym środku. O.
Nawet dwóch takich dobrych typów będzie.
No właśnie wiem, wszyscy już mają bardzo dużo.
Pomagam.
Oj, to. Dobra, spadł, spadł, spadł.
Dobra, nice. O, ja też kogoś zabiłem.
Chodź na górę, bo tam są jeszcze skrzynki nie otwarte.
Okej, okej.
Zawsze można użyć. Dobra, ja już
Widzę ostatniego typka.
delikwenta. O, nie chce mi się.
Eee, O Jezu, ej.
A nie spodziewałeś się go.
Zabiłem. Dobra, nice. No i widzowie, udało mi się właśnie wbić pięćdziesiątego wina. Więc bardzo fajnie.
Gratulujemy całą społecznością Red Angels. No, jak mówiłem, to w przyszłości będziemy robić koszuleczki na Robloxie, żebyście mogli nas wspierać. W przyszłości będziemy robić też gry na Robloxie dla was. Czy coś właśnie z tych całych środków, z koszulek.
Dokładnie.
Tam już mam jeden zamysł na grę, która raczej się wam spodoba, bo głównie robimy ją na myśli o was.
Ale grałem chamsko. To ja sobie z łuczku zagram chamsko. Padaj.
Przecież to nie ma sensu tam. To trzeba tak, takiego delikwenta to trzeba tak uderzyć kilka razy i
No właśnie. Żeby, żeby coś mu do tego mózgu wleciało. O, hełmik sobie przygarnę.
lecę mieczyk.
Ja też sobie mieczek lepszy ogarnę. O, nawet spodenki. Kurde, poszukałbym jakiejś takiej innej, lepszej skrzynki.
Dobra. Weźmiemy tu. O, emeraldowa skrzynka. Może być, bo tu...
O, hełmik.
Ej, pomóż, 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 pomóż.
Nie wiem, gdzie jesteś.
O, tu, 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 środek.
Dobra, pomagam, pomagam, ale dostał combo. On ma one shota. No i zabiłem go.
Łatwo.
<laughs> Mówisz łatwo, pomimo, że to ja go zabiłem. Nice.
No bo łatwo z nim.
Ej, na środku jest dwóch typów, których można byłoby...
<laughs>
Ej, pomóż, bo mam tu takich dwóch typków na środku. No tu, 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 tu. Dawaj go. Się dawaj ich. W szczególności go.
Najpierw bym go zabił i dopiero teraz hipotetycznie można go... No, zabity.
Brawo. Udało się. Mógłbyś mi... A nie, dobra, bo ja mam jakieś... Dobra. No i znowu to jest dwa na jeden. A, dobra. Wygraliśmy. To jest jakaś osoba awk... awkująca.
Nie! <laughs> Perełką zginąłem. Dobra, jeszcze, jeszcze jedna bombka. O! Obudził się! Uważaj. Wiesz co ci bym powiedział z łuku go? Ma one shot, one shot. Trafisz.
No i nice.
Łatwo.
Dokładnie, no dokładnie, że... No wi- wiadomo, że trafię, przecież jestem dobry z łuku.
Za pięć, mam jeszcze pięć killi do stu.
No. A ile masz winów?
Yy, dwa, nie pamiętam. Tak szczerze. Ogólnie za chwilę będziemy kończyć odcinek.
Koleś, dokładnie. Ty masz jakieś sto ileś prawie, albo ty masz prawie sto kili i dwadzieścia winów. Ja nie mogę.
Yy, żeby...
Dla mnie to brzmi tak trochę dziwnie, nierealnie.
Mo jeśli byście chcieli, to może w przyszłości będziemy robić takie dłuższe odcinki. Pomagam, pomagam, pomagam.
Oj, ma- jestem na one shota.
Ja też, ja też, ja też.
Aj, nie da, aj, plecy też.
A może, myślę, że możemy jeszcze jedną.
No kurczę,
Na spokojnie.
a tak.
Coś się nie udało.
Ostatni, już ostatnia rundka i kończymy.
Odcinek.
Więc ładnie. Więc mówimy. Czwarteczek wleci odcineczek.
No, coś takiego.
Następny.
O, będę go osobiście montować na programie, którego jeszcze nie odkryłem w stu procentach jego możliwości, więc proszę o wyrozumiałość, że na przykład coś nie będzie dopracowane, albo coś będzie zbyt długo, to można zawsze poprawić.
Kurczę, seta nie.
Mam nadzieję, że będziemy kiedyś taką społeczność tworzyć. O Boże, spadł. A to w sumie... Tu jest skrzyneczka. Klata. Hełmik.
Hak, tua.
Jak na razie to ta gierka zapowiadała się dobrze.
Co jest tu za knockback? Chłop ma. Pa, pa, pa.
<laughs> Chłop nie trafił. Y, Goni cię, a jednak już nie. Mm, Tam po lewej u góry.
Czekaj, bo muszę pousuwać rzeczy.
Oj, tam jest jeden.
Pyk.
Jeden jest solo i ten jest jeden team. O kurde, dobra, ten team to ty na spokojnie pokonasz. Oni, są, oni nie mają żadnego seta, ale tego drugiego to będziesz miał problem.
Przecież oni nie umieją się nawet bić. Oj. Dobra, zostawię go.
No i to jest właśnie ten koleś dobry. Idzie.
No właśnie wiem.
Mm-mm. Mm, Bezsensownie, mogłeś go tam na, na most jakoś. Masz jeszcze jedną perłę?
Ta. Tylko nie chcę ich stracić bezsensownie. Akurat to miało sens.
Mhm. Celuję czymś. Leci. Zrzucaj go, zrzucaj go.
No nie.
No,
Perełka nie zadziała. W ogóle...
no zadziałała, tylko ty źle ją użyłeś. No dobrze, no. To kończymy, widzowie. I więc pa, pa.
Papa.